Cześć, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie i dzisiaj chciałabym Wam pokazać i opowiedzieć o kilku produktach marki Oillan i opowiedzieć o fajnej promocji, z której myślę możecie skorzystać i sporo zyskać. Jeżeli chodzi o samą markę Oillan, to tak naprawdę ja ją odkryłam, będąc jeszcze w liceum, bo ja mam bardzo problematyczną skórę. Jak wiecie bądź nie wiecie, nie dość, że mam suchą i bardzo delikatną skórę, to dodatkowo walczę jeszcze z pokrzywką, dlatego ja muszę bardzo dokładnie dobierać kosmetyki dla swojej skóry, bo po prostu mogę sobie <laughs> zrobić dużą krzywdę. Dawniej głównym kosmetykiem, którego najczęściej używałam, to była emulsja natłuszczająca do kąpieli i teraz używam ją po prostu zarówno dla siebie, jak i dla mojego syna. Używam ją tak naprawdę u moich rodziców, bo od kiedy mój syn jest troszeczkę starszy, to troszeczkę boję się dolewać tego do naszej wanienki, że po prostu się poślizgnie, bo już dość mocno w tej wannie szaleje. Ta wersja, którą teraz posiadam, to jest wersja z tej serii Med Plus, a nie z wersji Baby i tą możemy używać od pierwszego miesiąca życia, ale są też emulsje do kąpieli od pierwszego dnia. Jeżeli chodzi o mojego syna, to on nie ma skóry atopowej, nie ma żadnych jakichś problemów ze skórą, ale te kosmetyki działają też profilaktycznie i po prostu nie doprowadzają do tego, że coś na tej skórze może się pojawić. Są delikatne dla skóry dziecka. Teraz czekamy, aż skończy nam się jeden produkt i będziemy przechodzić do płynu do mycia i kąpieli. To jest właśnie produkt dwa w jednym od pierwszego dnia. I tutaj producent zaleca, że w celu uzyskania optymalnych efektów zaleca się stosowanie odpowiedniego preparatu do pielęgnacji twarzy i lub ciała z serii oillan Baby. I my używamy um, aktualnie takiego kremu, właśnie też z tej firmy, kremu pielęgnacyjnego do twarzy i do ciała. A jak to się skończy, to już mam zapas, bo wiecie, ja uwielbiam robić zapasy, więc mamy zapas i mamy też mleczko nawilżające. Ja jestem ciekawa, jak to mleczko będzie się sprawować um, też u mnie, bo ja lubię podkradać <laughs> kosmetyki mojemu dziecku, więc muszę sobie spróbować w momencie, kiedy skończy mi się balsam um, natłuszczający. Po okresie grzewczym, w ogóle to, co się dzieje z moją skórą, to jak ja mam wysuszoną skórę, to jest jakaś masakra, więc potrzebuję czegoś, co naprawdę mocno nawilży moją skórę. I tutaj mam jeszcze trzydziestoprocentowy kompleks nawilżający. Balsam ten odbudowywuje strukturę lipidową naskórka, wzmacnia barierę ochronną, natłuszcza i wygładza skórę, ogranicza utratę wody, chroniąc przed przesuszaniem, intensywnie odżywia i nawilża, niweluje szorstkość skóry, przywraca miękkość i gładkość. Ja mam też w niektórych okolicach problem z szorstkością skóry ze względu na po prostu chorobę tarczycy, którą mam, i powiem Wam szczerze, że naprawdę te kosmetyki bardzo dobrze dają sobie radę. I jeżeli chodzi o suchość mojej skóry, to główny problem i tak naprawdę coś, dzięki czemu jakby na nowo powróciłam do tej marki, bo powiem szczerze, że przez jakiś czas właśnie odstawiłam i szukałam czegoś, co po prostu pomoże mojej suchej skórze.
To był problem z suchą skórą głowy. Ja nawet nie miałam łupieżu, tylko po prostu cały czas mnie swędziała skóra. I to są kosmetyki, które już znacie z mojego kanału. Tu brakuje jeszcze jednego szamponu, bo ja normalnie mam trzy i używam ich na zmianę. To są właśnie szampony z oillan z tej serii Med Plus. I posiadałam jeszcze trzeci szampon, bo po prostu stosowałam te wszystkie trzy szampony zamiennie. Zostawię Wam jego nazwę po prostu poniżej w opisie. I tamten szampon był po prostu silnie nawilżający. I ta kuracja trzech szamponów spowodowała, że zupełnie nie mam problemów, nie wiem, nie, nic się mi nie sypie, nie mam żadnych problemów z po prostu suchą skórą. To nie ma nic gorszego niż umyta skóra, która chwilę po wysuszeniu po prostu zaczyna nam swędzić. Ja mam po prostu jeszcze taki, taką odmianę pokrzywki, która aktywuje się w kontakcie z wodą, dlatego to jest naprawdę dość ekstremalne. I jedna nowość, której nigdy wcześniej nie miałam i super, bo chcę zastąpić Bepanthen. I cały czas używałam ciągle tylko Bepanthenu i tak naprawdę używam go już tylko wieczorem. No i chciałam spróbować czegoś innego i zdecydowałam się na krem przeciw oparzeniom i on też jest od pierwszych dni życia, zapobiega odparzeniom pieluszkowym oraz pielęgnuje skórę dziecka już od pierwszego dnia życia, łagodzi podrażnienia oraz tworzy ochronę przed niepożądanym wpływem wilgoci, nawilża skórę oraz wzmacnia barierę lipidową naskórka. I tutaj właśnie po kąpieli oraz podczas codziennej toalety nanieść niewielką ilość kremu na oczyszczoną skórę mającą styczność z pieluszką i dokładnie wmasować. Także to jest produkt, który teraz będziemy um, używać. Do tej marki wróciłam też w trakcie ciąży i możecie kojarzyć te kosmetyki też z mojego filmu na temat pielęgnacji ciała w ciąży, ponieważ używałam wtedy kremu pielęgnującego, żelu pielęgnującego do piersi oraz takiego multiaktywnego kremu na rozstępy. O obydwu produktach opowiadałam właśnie w filmie na temat pielęgnacji ciała, więc tam Was będę odsyłać. A jeżeli chodzi o promocję, o której Wam mówiłam na początku, bo uważam, że warto się wymieniać takimi informacjami, no bo oferta jest naprawdę bardzo korzystna. Marka oillan ma teraz taką promocję do trzydziestego czerwca, że kupując ich produkty z linii Med albo Baby w aptekach internetowych bądź aptekach stacjonarnych otrzymamy do wyboru produkty oillan o gwarantowanej wartości siedemdziesiąt złotych. Także wydajemy siedemdziesiąt złotych, a otrzymujemy produkty za sto czterdzieści złotych. Promocja obejmuje pierwsze trzy tysiące zgłoszeń, dlatego warto, że tak powiem, się pośpieszyć, bo dopiero wystartowała. I dodatkowo odpowiadając na pytanie konkursowe można wygrać tipi, piętnaście miękkich kocyków albo trzydzieści poduszek minki. I wszystkie szczegóły macie w linku, który zostawię Wam po prostu pod spodem. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że film się Wam podobał i dajcie znać, czy jest coś, co powinnam spróbować z tej firmy, bo powiem szczerze, bardzo chętnie rozszerzyłabym jakby gamę kosmetyków, ponieważ jak wiecie, ja bardzo cenię sobie kosmetyki, które są wyprodukowane, w ogóle produkty, które są wyprodukowane w Polsce i jeżeli mam wybór, to zdecydowanie chętniej sięgam po te, które są po prostu polskie.
A marka Oillan też należy właśnie do produktów polskich. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i zostawiam Wam tutaj odnośnik do filmu właśnie o pielęgnacji mojego ciała podczas ciąży, kiedy używałam produktów tej firmy. Do zobaczenia!